Witam. Po roku użytkowania Mormaskinera zauważyliśmy, że tylnie prawe koło, to co tutaj pokazuję, nosi dość spore ślady zużycia, zwłaszcza zewnętrznego bieżnika, części zewnętrznej bieżnika. I w końcu tak zaczęliśmy się przyglądać, dlaczego się tak dzieje, bo z lewej strony jest ok, a z prawej tak ściera go gdzieś. No, co prawda na naszym leśnictwie jest część asfaltów i dróg takich no, utwardzanych, żwirowych, więc ma się gdzieś ścierać. Zobaczcie sobie, jak jest bieżnik. O, tu jakiś kawałek druta jest nawet. Zaraz to wyciągniemy, spróbujemy. Miejmy nadzieję, że nie jest głęboko. Ale proszę zobaczyć, jak jest bieżnik starty. Widzicie? Już go wiele nie ma. Z tej strony nie bierze. Czekajcie, ostrość złapiemy. O, z tej strony tak go nie bierze, ale z tej ściera. I tak przyglądając się, zauważyliśmy, że to koło stoi krzywo względem przedniego koła. Widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest krzywo uspawane. O, o, jakieś 1,5 centymetra mija się. Mija się. Nie mija się. Jest względem pierwszego jest zgięte tak jakby, no, zbliżone tą częścią zewnętrzną do tego pierwszego. I ono dlatego idzie bokiem to koło i tak się ściera, nie? No taka jest jakość spawania w Mormaskinerze, ponieważ sprawdzałem tutaj i myślałem, że może gdzie pękło albo jakiego pierona, że to tak się dzieje. No ale to jest niemożliwe po prostu. Ugiąć też się nie mogło, bo to no widać, to jest kawał metalu, to się nie da, żeby tak ugięło się. Zresztą balon jest duży. Także no, tak jak mówię, no taka jakość Mormaskinera. No niestety, no wynika to z ceny, że tak powiem, bo myślę, że inny producent by sobie na takie coś nie pozwolił. No, taka zajawka odnośnie tej przyczepy. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.